W tym filmie co każde zabicie powiększam obudowę mojego łóżka, jednak jeśli zginę, moja cała obudowa się resetuje i muszę ją budować od nowa. Reakcje graczy były naprawdę zabawne i jak widzieli dużą obudowę, to dosłownie wychodzili, dlatego polecam oglądać do końca.
Ogólnie moim celem jest zbudowanie jak największej obudowy i po części też wkurzenie graczy. Jak na razie nie mogę też w ogóle obudowywać łóżka, więc muszę bardzo uważać. Dobra, tam jest niebieski. Myślę, że na początek wyeliminujemy sobie sąsiednie teamy, żeby nie sprawiały nam problemu. Okej, prawie, prawie. Dobra, szybko, szybko. Kupiłem mieczyk, kill off. Dobra, odrodził się, odrodził się, odrodził się. Proszę, giń. Dobra, lecimy mu zniszczyć. Jak na razie mamy 2 kile, czyli mogę obudować dwie warstwy. No nie, goni mnie. Byczku, uspokój się. Dobra, szybko obudowujemy bedzika. I wypadł. Czyli jak na razie możemy obudować łącznie nasze łóżko trzema warstwami. O nie, różowy tu jest. Różowy, wyjdź stąd. Ja wiem, co ty kombinujesz. Ja się nie chcę nabrać na tą twoją pułapkę. Dobra, z tego co widzę, to ta mapa jest dosyć fajna, bo wyspy nie są tutaj aż tak blisko, więc jest mniejsza szansa, że ktoś mi zniszczy łóżko. I niebieski ma po łóżeczku. Teraz jeszcze przydałoby się go sklepać. Jak mi ucieka? Nie uciekaj, mordo. Mi i tak nie uciekniesz. Niebieski! I spadł. Mamy na razie plus jedną obudowę. I białego by się w sumie też przydało sklepać, ale tak, żeby on mnie nie sklepał. Okej, na razie mam plus dwie obudowy, ale nie będę jeszcze wracał do bazy, tylko spróbuję poklepać trochę białego. Biały tutaj już widać cały wkurzony. TNT ma? Nie! Co to odwalasz, gościu? Jeszcze zlecrashował się?
O nie.
To jest bardzo zły znak. Czy on próbuje mi zniszczyć łóżko? Tego nie dam zrobić. Dobra, mamy plus 3 obudowy, więc najpierw zrobię endstone, potem drewno i na końcu wełnę. Powoli wygląda to już coraz lepiej. Co jest, jak biały spadł? Tym razem musi się udać. Tylko no muszę uważać na moich sąsiadów. Czerwony idzie tam, więc ja pójdę sobie do zielonego. Dobra, też do mnie idzie. Sklepany. Mamy plus jedną warstwę obudowy. Już ziomuś ma po łóżeczku. Dobra, start jest nawet git. Oby teraz nas tylko nie sklepał. Ja kupię może endstone'a, tak na wszelki wypadek. I cyk, obudowa już prawie gotowa. Obym się teraz jakoś głupio nie wywalił. Dobra, lecimy sobie do czerwonego, bo on tutaj stanowi potencjalne zagrożenie. Chyba widzę czerwonego, albo nie? Może mam zwidy. Za dużo grania w Minecrafta. Okej, tu jest czerwony. Gonimy go. No nie, czerwony zginął. Nie zdobędziemy sobie fraga. Ale na szczęście na żółtym sobie nabiliśmy. W sumie żółty nie wydaje się za dobry, więc sobie może nabijemy na nim kilka fragów, a potem wrócimy się do bazy. Okej, żółty, spadaj do Wojda, spadaj do Wojda. Dobra, mamy na razie dwie dodatkowe obudowy, więc sobie jeszcze na nim trochę pofarmimy. Okej, trzecia obudowa, ale ja się lepiej wrócę, bo ziomek zaczął mnie już porządnie obijać. Dobra, spróbuję obudować tutaj deskami. Okej, dodamy jeszcze tutaj szkło i będzie git. Muszę przyznać, że robi wrażenie. Okej, tam się żółty skrada. Mam nadzieję, że teraz nie zginę, bo trochę słabo było, jakby taka ładna obudowa poszła na marne. No nie, no ginę, ja ginę. Czy on idzie mi to zniszczyć? Gościu, uspokój się. Nie po to się tyle męczyłem, żebyś mi to teraz zniszczył. Albo chociaż zgiń, proszę.
Aha, chłop się zrage'ował i wyszedł. Aż w to nie wierzę, że tak tamtego gracza wkurzyłem, że aż wyszedł z gry. Dobra, pomarańczowy zbudował to jakąś wieżę Eiffla. Nie wiem, czemu spadł, ale dobra, to mi się podoba. Chciałem częściej spotykać takich graczy, ale się rzuca. Powoli sobie do niego spróbuję zejść, tak żeby nikomu nic się nie stało. Dobra, mamy plus jedną obudowę. Jak go teraz dobijemy, to będziemy mieli plus dwie. Mordo, sorry, ale muszę cię tutaj szybko sklepać. Okej, mamy plus dwie warstwy, ale kozacko. Tym razem w sumie użyję sobie desek i tradycyjnej wełny. Myślę, że na razie powinno wystarczyć. Jestem u żółtego w bazie, ale raczej nie będę mu na razie niszczył łóżka, żeby zdobyć sobie na nim kilka fragów. Dobra, akurat się zrespił, lecimy go sklepać. Nie, szedłem villagera. Kurde, ledwo co przeżyłem. Na razie mamy plus jedną obudowę. Spróbuję go tutaj sklepać jak najwięcej razy, żeby mieć tych warstw jak najwięcej. Dobra, na razie mamy dwie. Ja mu trochę tutaj ucieknę. Nie, ma firebola. Mordo, co ty kombinujesz? Lecimy. Wypad? Dobra, trzy obudowy, trzy obudowy. Challenge, żeby go sklepać jak najwięcej razy. Dobra, tym razem się strapował, więc się niestety nie zaliczyło. O nie, kupuję sobie miecz, kupuję sobie miecz. To mi się nie podoba. Mamy plus 4 obudowy. Lecimy po 5, lecimy po 5. Wypad, ziomuś. Okej, 5 obudów. Zniszczyłem mu łóżeczko, bo w sumie więcej mi się nie przyda. On nam ucieka? Co jest? Sam się zabił. Dobra, ja lecę zbudować nasze obudowy. W sumie teraz użyjemy sobie desek. Deski zawsze spoko. <gasps> Nie! Czerwony! Dobra, ale fart. Czyli teraz mogę zbudować aż 6 warstw. O nie, czerwony znowu idzie. Aha, fireballem chciał strzelić. Please, spadaj stąd. Spadł? Okej, 7 obudowów. I znowu się zrage'ował i wyszedł! Co jest? Znowu moja budowa go tak wkurzyła, że dosłownie nie chciało mu się już grać. Tym razem muszę bardzo uważać na moje sąsiadujące teamy. Chociaż z tego, co widzę, to ta mapa jest idealna, bo jak widzicie, wszystkie drużyny są tu mega daleko od siebie, więc raczej nie ma szans, żebym jakoś od pleców dojechała. Zielony już tutaj ma dedówę, ja prawie też. Dobra, jak na razie mogę obudować jedną warstwą łóżko. Już do mnie idzie? Aha, tak chcesz się bawić, rozumiem. Jak na razie zginąłem, ale i tak nie miałem nic do stracenia, bo nie zdążyłem obudować ani jedną warstwą. Teraz mam jednego killa, więc sobie szybko tutaj obudujemy. Teraz mam zbroję, więc powinno być łatwiej. TNT! Nie! Ale go wywaliło. Dobra, zaliczył się mi kill, czyli budujemy kolejną warstwę. Dobra, wygląda to coraz lepiej. Aha, gość chyba wyszedł z gry. W sumie to lepiej dla nas. Dobra, tu jest czerwony. Sklepmy go sobie szybciutko. Jakim cudem się skaczował? Dobra, sklepany. Ogólnie to mam plan taki, żeby go sobie trochę pozabijać. I dzięki temu będziemy mogli zbudować jeszcze większą obudowę. Dobra, byczku, spadaj mi stąd. Giń, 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 dobra, dobra. Aha, chłop nie miał łóżka. Jak na razie mamy na plusie dwie obudowy. O nie, gość full diamentowy. Jak on mnie wywalił? No nie! Niestety ostatecznie kończymy z zerową obudową, ale chociaż spróbuję sklepać tamtego ziomusia. No nie, zapomniałem, że mam diaksową zbroję. Jeszcze w mnie fireballem strzela. Co on kombinuje, co on kombinuje? TNT jump? <laughs> On sam się zabił, dobra. Ale ja mam dzisiaj farta. Okej, ominiemy go sobie. Na szczęście nie ma obsydianu, więc jest dobrze. Już mnie goni. Ale ja mu sobie tutaj pięknie ucieknę. On chyba chce, żebym zszedł na dół. Ale ja się mu tak łatwo nie dam. Dobra, ale maloła, ale maloła. Już ginie.
Dobra, let's go. Szczerze mówiąc, trochę mnie wkurza to, że ci gracze tak szybko giną. O nie, robi TNT jumpa? Nie! Na szczęście nie trafił w łóżko, ale widzę, że też ma dość mocną obudowę. Nie! Zostaw mnie! Jak on się kurde... Tutaj jakieś dziwne zagrania ma. Dobra, w ostatniej chwili go sklepałem. Teraz tylko, żeby nie zginąć, zdążę mu zniszczyć. Dobra, zdążyłem. Nie! Przez przypadek spadłem. Kurde, ale było blisko. Dobra, lecimy z endstone'em. Nie ma co ryzykować. Okej. W ostatniej chwili! Ale to było dobre. Kolejny typ już tu idzie. Dobra, na szczęście zginął i możemy zbudować już trzecią warstwę. Dobra, Aqua się nie wydaje jakiś groźny, więc mógłbym spróbować na nim nabić kilka fragów. W sumie trochę unlucky, że kupił sobie zbroję. Tak to by było trochę lepiej. Nie wiem, gościu, co ty robisz? Skaczesz? Nie skaczesz? Widać, że jakiś niezdecydowany. Okej, skoczył, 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 skoczył. Dobra, nabiliśmy już na nim dwa fragi, czyli dwie dodatkowe obudowy. Fireball? Coś nie pykło, byku. O nie! Żelazny miecz kupił! W sumie jednak wiecie co, zniszczyłem mu to łóżeczko. Nie chcę się z nim bawić, bo gość jest ewidentnie spocony. No nie, no mi też zniszczyli łóżko. Dlaczego? Ta mapa może być dosyć trudna, bo wszystkie teamy, jak widzicie, są tutaj mega blisko siebie. O nie, już żółty do mnie idzie. Żółty. Nie. Ale idealnie się złożyło. Od razu mam plus jedną obudowę. Głupi to jednak zawsze ma szczęście. Czy on robi kolejnego TNT jumpa? Gościu. Oj, spadł. Lecimy do jego bazy. Mam nadzieję, że już mu się skończyło TNT. Dobra, łóżeczko. On chyba nie wie, że ja tu jestem. On chyba mnie nawet nie widzi. A i nie ma go. Super. W sumie poleciałbym sobie do niebieskiego, bo jako że to mój sąsiadujący team, to również stanowi zagrożenie. Dobra, lecimy go z Fireballa zwalić. O nie. Odbił to. Mam wrażenie, że to jest jakiś spocony tryhard. Byku, spadaj. No nie, TNT, TNT. Nie, jak mnie wywaliło! No i niestety muszę pożegnać się z moją obudową. Znów moje łóżko w ogóle nie ma ochrony. Ale tak naprawdę nie straciłem jakoś dużo, bo to tylko jedna warstwa. Niebieski, idź stąd. Idź, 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 idź. Znowu mam plus jedną warstwę, ale tym razem spróbuję tutaj niebieskiego trochę poklepać, żeby mieć tych warstw trochę więcej. Albo jednak nie. Lepiej mu zniszczyć w sumie to łóżko, bo niebieski zbyt mocno tutaj tryharduje. Okej, szybko się wrócę zbudować kolejną obudowę. No nie, już tu jest. Już mi zniszczył! Dlaczego? A tak ładnie się zapowiadało. Trafiła nam się kolejna dobra mapa, bo wyspy są tu naprawdę mega daleko, więc mamy mega małe szanse, żeby ktoś nam zniszczył łóżko. Dlatego jak najszybciej trzeba eliminować sąsiadów. Okej, różowy ma po łóżeczku. Dobra, lecimy do różowego. O nie, tego się nie spodziewałem. Nie wiem, co on robi, ale zaraz zostanie tutaj sklepany. Albo może ja zostanę? No dobra, jednak on. Szybko lecimy do żółtego, albo jednak do niebieskiego, bo z tego co widzę jest o wiele bliżej. Okej, niebieski ma po bedziku. Pijemy speeda. On chyba mnie tu nawet nie widzi. Albo widzi. Albo może widzi. Bo tak jakoś dziwnie stoi na shifcie, ale dobra, wjeżdżamy mu. Co tam będę się paczkował?
Gość już tutaj będzie sklepany. No nie! Zapomniałem, że nikt nie ma łóżka. Czyli musimy zacząć całą naszą zabawę od nowa. Żółty jest już blisko. Prawie go sklepałem, no nie. Co on robi? Co on robi? Wypadł. Dobra, mam już jedną obudowę zagwarantowaną. No nie, zniszczyli mi łóżko. Kurde, niebieski. Co był dosłownie obok mnie.